Brecken.
Jak dzieciak zginął?
Ja musiałem go zabić. Było już za późno, przemienił się. Musiałem, przysięgam. Był też moim przyjacielem. Najlepszym, jakiego tu miałem.
Ja wiem, wiem. Wkurzał mnie, jak się brał za nie swoje. Ale on był dla mnie jak rodzina. I znów ktoś z nas. I znów trup brata.
Zaufałem mu. Powierzyłem mu te ładunki, Boże. Może gdybym go tam nie zostawił, może wtedy wciąż by żył. O nie.
O chuj, nie?
Jade!
Jade! Stój!
Jade, niech to szlag!
Weź, dajmy jej czas. Musi to strawić.
Nie, chuju, złoty!
Leć na dół! Nie damy go tamtym!
Znowu w nocy? Kurwa, wy chyba to lubicie, nie?